Cześć kochani, Adrian Filipiak z tej strony, przeminęło z kadrem dwa tysiące dwadzieścia. Kontynuujemy projekt. Mam dla Was dzisiaj taką rozkminę, w zasadzie moją rozkminę. Nie jest to poparte żadnymi badaniami naukowymi ani niczym, co tam przeczytałem. Po prostu tak mi się wydaje, że tak jest. Także zapraszam do dyskusji. To, co teraz powiem, jakby nie ma na celu obrażenia nikogo. To, co teraz powiem, to jest po prostu tak mi się wydaje, że tak jest. Wydaje mi się, że są jakby trzy stopnie inteligencji. I chciałem tutaj rozgraniczyć taką wewnętrzną inteligencję, czyli po prostu jakby zdolność tam podejmowania dobrych decyzji, tam wiedza tam o związkach przyczynowo-skutkowych, taka po prostu inteligencja życiowa, o tak bym to nazwał. I chciałbym rozgraniczyć jakby mądrość, która jest bardziej związana z wiedzą, yy, czyli to, to co my przeczytamy z historii, geografii i tak dalej. I teraz tak, pierwszy stopień inteligencji ja bym nazwał, yy, ja bym to nazwał człowiek prosty. Znaczy nie głupi, ale prosty, to znaczy człowiek, który ma, posiada jakąś tam prostą pracę, posiada rodzinę, czy tam żyje sam, to już tam nie, nie, niezależnie, ale to jest też człowiek, który nie ma jakichś większych potrzeb, po prostu to, co ma, jest mu wy-, wystarczające, cieszy się prostymi rzeczami, powiedzmy, coś, co mu się tam uda i tak dalej, i tak dalej. Tego typu człowiek, nie? Następnie mamy jakby drugi poziom inteligencji i to jest taka inteligencja, ja bym powiedział, to jest taka inteligencja, kiedy człowiek porównuje się do innych na zasadzie, hmm, ja jestem trochę mądrzejszy od tych wszystkich prostych ludzi, tak? Więc ja chcę czegoś więcej od życia, chcę więcej pieniędzy, więcej sławy, yy, więcej wszystkiego, nie? I taki człowiek automatycznie staje do wyścigu. Taki człowiek może sobie nie zdawać sprawy, że on w tym wyścigu uczestniczy, ale jeśli jest jakaś firma, w której ten człowiek chce odnieść sukces, w której jest jakaś hierarchia, to on rywalizuje z innymi, tak? No bo umówmy się, jeśli są inni ludzie z tego, powiedzmy, drugiego stopnia inteligencji, czyli którzy też chcą, chcą czegoś więcej, to zaczyna się wyścig. Tacy ludzie potrafią być przebiegli, potrafią, e, nie wiem, wykorzystywać siebie nawzajem i tak dalej, i tak dalej. Dużo takich negatywnych emocji, wydaje mi się. I po prostu więcej, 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 więcej. I okej, no umówmy się, taki człowiek być może potrafi lawirować w jakichś trudnych sytuacjach, potrafi wychodzić obronną ręką z jakichś nie, nieprzyjemności i tak dalej. No i no umówmy się, no bardzo możliwe, że przez to, że podejmuje takie, a nie, a nie inne działania i wychodzą mu te działania w lepszy lub, lub gorszy sposób, no to można go uznać za bardziej inteligentnego. Yy, wiecie, o co chodzi. I potem mamy trzeci poziom inteligencji, ja bym to tak nazwał. I to jest taka inteligencja na zasadzie, okej, świat sobie biegnie swoim torem. Yy, są ludzie, którzy walczą ze sobą, są ludzie, których ta walka nie obchodzi i tak dalej, i tak dalej. I to są ludzie, którzy znajdują swoje miejsce gdzieś tam na, na świecie, nie starają się nikomu za bardzo przeszkadzać w życiu, a na pewno nie w, nie w takim stopniu, że jeśli ja komuś przeszkodzę, to ja na tym lepiej wyjdę. Po prostu uznają takie wartości, że praca nad samym sobą jest jakby najważniejsza, czyli nauka i tak dalej, czyli na zasadzie jeśli dzisiaj jestem lepszym człowiekiem niż wczoraj, to jest to już sukces. To są ludzie, którzy, wydaje mi się, doszli do, do tego momentu, kiedy wiedzą, że no okej, no pieniądze pomagają w życiu, ale one nie są najważniejsze. To chyba nawet Jim, Jim Carrey powiedział, on właśnie przeszedł taką, taką wielką przemianę, jak tam sobie zobaczycie jakieś wywiady z nim, czy, czy wideo, to on właśnie powiedział taki, taki słynny tekst, że chciałbym, aby wszyscy ludzie mogli być bogaci, aby zobaczyli, że nie o to w życiu chodzi. Nie wiem, czy dokładnie powiedziałem kropka w kropkę, ale generalnie taki był sens. Nie wiem, napiszcie mi, podzielcie się, co, co, co o tym myślicie, czy, czy wy też tak uważacie. Ja i teraz tak, żeby też, też była klarowna sytuacja. Zauważcie, że teraz ci ludzie z tego trzeciego stopnia i ci ludzie z tego pierwszego stopnia, oni są, wydaje mi się, bliżej siebie pod takim kątem wartości życiowych niż ci ludzie bardziej, niż ci ludzie powiedzmy z tego środka stawki, tak? Ja sobie to tak, to tak wymyśliłem, to jest takie moje przekonanie. Nie mówię, że teraz nagle klasyfikuję ludzi po prostu, których spotkam na takich.
bo też nie na tym to, nie na tym to polega, ale po prostu zauważyłem taką, taką tendencję i, i ten właśnie nie, niezdrowy wyścig, który się, się daje zauważyć, nie? Że stajemy do, do wyścigu nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy albo nie chcemy y, sobie tego uświadomić. Także tyle i wjeżdża y, kolejny tytuł rozdziału. Tak, y, to będzie rozdział dwudziesty drugi y, pod tytułem Wyścig. Y, możecie się jakby odnieść do tego, co, co powiedziałem. Nie mówimy teraz o wyścigu na zasadzie wyścigu samochodowego, czy motocyklowego, czy maratonu. Chodzi mi o taki wyścig, który człowiek toczy w ciągu swojego życia. Odnieście się, się do tego, napiszcie coś, zróbcie zdjęcia. Mam nadzieję, że fajne wnioski wyciągniecie, że ja się czegoś również dowiem od Was ciekawego. Też postaram się napisać więcej niż, niż zwykle, bo temat tak powiem, że mnie poruszył trochę. Znaczy poruszył mnie. Pewne wnioski wyciągnąłem i wydaje mi się, że zrobię z tego rozdział i, i tak to będzie wyglądało. Także tyle. Pamiętajcie o hashtagach przeminęło z kadrem dwadzieścia dwa i przeminęło z kadrem dwadzieścia dwadzieścia. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam udanego tygodnia, obfitego w kadry i tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.